Jakie ładne żytko. Jest i trochę wyczki w tym żytku. Zobaczcie, prawie do brody. Do piersi na pewno. Śliczne żytko, krzyca. I co ten rolnik odpierdziela? Zobaczcie, niszczy. Chyba zwariował. Szalony rolnik. Takie żyto niszczyć. No. Jaka wyka fajna. Z wyką, ładne żyto. Po prostu, jak to ludzie zobaczą, to chyba mnie zjedzą. Gdzież to tak niszczyć takie piękne żyto. Ale z tego będzie. Ale dżdżownice będą miały radochę z tego. Zobaczcie. To wszystko pójdzie ładnie dla, na pokarm dla dżdżowniczek. I zobaczycie, co się dalej będzie działo. Ja nie zdradzam, ale pięknie poplon. Trochę szkoda go niszczyć. Piękne, duże żyto. Dobrze, że nikt nie patrzy. Oj, się ludzie zdziwią, jak zobaczą, że go nie ma. Nic. Objedzie jeszcze raz koło i biorę się za sianie. Na razie mam ustawiony siewnik, duży docisk i nie wiem, czy nie zmieści. Zobaczymy, jak to będzie szło. Czy to trzeba będzie ja rozjechać talerzówką i potem dopiero wsiewać, czy naraz? Wszystko się okaże. I mam nadzieję, że wam pokażę. Ale takie, że to niszczyć po prostu. Jak tu podjedzie, zobaczycie porównanie jeszcze do ciągnika. Naprawdę jest, jest wysokie. Do piersi mi sięga. Piękne. Dżdżowniczki powinny być zadowolone. Widać, jak jest wysokie? Powinny być widać. Jeszcze wam coś pokażę. Wyka i korzenie. Widać te gulki? To są brodawki. Symbioza z bakteriami Które ściągają azot z powietrza. Czyli wyka ściągnęła nam trochę azotu. Wykaz, wyka, bakterie brodawkowe. Widać tutaj na korzeniach te gulki. O, tutaj szczególnie. Darmowy azot. Po co płacić? Krocie. No i sieję. Tutaj przyjechałem wcześniej talerzówką. Tutaj jednak będzie próba na raz. Oczywiście czujnik od siedzenia musi się krzyczeć. No i jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Z tego mojego siewu. Siew gryki na no, trochę inaczej niż zawsze. Na pewno trochę mniej paliwa yy, spalę niż jakbym to trzymał w czarnym ugorze. Tak mi się przynajmniej wydaje. I co jeszcze? I mam nadzieję, że dżdżownice będą zadowolone. Karmimy dżdżowniczki, może coś tam próchnicy z tego będzie. To się jeszcze okaże. Trzymcie się.